Jedziemy teraz na Legię Warszawa, gdzie będę miał szansę spotkać się ze Starą Gwardią, czyli e, przyjaciółmi i znajomymi mojego taty. E, zobaczymy, co mają do powiedzenia na temat walki Tomka Adamka dzisiaj. I liczę na to, że e, powspominam z nimi dawne, stare, dawne czasy. Tutaj wychowywałem się, przyjeżdżałem z tatą na obozy, na treningi, jeszcze za czasów, kiedy e, robił tarczę, czy to Andrzejowi Gołocie, czy samemu Tomkowi Adamkowi. Historia w tym ośrodku jest niesamowita. Wiele, wiele hektolitrów potów wylanych przez, przez zawodników, którzy odnosili tutaj wielkie sukcesy. Część z tych osób, część z tych trenerów, bokserów, byłych bokserów, można powiedzieć, że są moimi drugimi, trzecimi rodzicami. Osobami, które miały również wpływ na moje ukształtowanie mojego charakteru. Witam, znajdujemy się teraz na Legii, gdzie mam szansę rozmawiać z naszym złotym medalistą olimpijskim Janem Szczepańskim. Panie Janie, jakie oczekiwania w stosunku do walki Tomka Adamka z Kliczką?
No może się mylę, ale liczę na Tomka.
Co są, jakie są silne strony Tomka?
Jego upór, no technika i wszystko, co posiada z boksu amatorskiego, to się przydało mu teraz.
Udało mi się znaleźć jednego cwaniaka, bardzo dobrego cwaniaka i znanego cwaniaka. Panie trenerze, jakie e, uczucia, jakie, jakie myśli na temat walki Tomasza Adamka z, z Kliczką?
No tutaj z kolegami dosyć dużo dyskutujemy na ten temat, zresztą nie od dzisiaj, nie od wczoraj, już to od czasu, kiedy już ta walka była wiadomo, że, że, że dojdzie do tego do skutku. Nie wiem dlaczego, ale jestem, znaczy się wiem dlaczego, jestem przekonany, że Tomek Adamek wygra tę walkę.
E, można powiedzieć, że Tomek Adamek jest bokserem bardzo znanym już dzisiaj w Polsce i bardzo inteligentnym. E, wszyscy o tym dobrze wiemy, co jest jego silną stroną.
Właśnie cechy, które kolega Marcin tutaj przed chwilą powiedział, inteligencja, mądrość i przede wszystkim jest świetnie wyszkolonym bokserem technicznie. Kliczko od czasu, kiedy boksował z Lennoxem Lewisem, z tak dobrym, z tak wymagającym bokserem jeszcze nie boksował. I to jest jego tutaj taka na niekorzyść, a na duży plus dla, Tom, dla Tomka Adamka.
E, było mówione, że Tomek na tą walkę e, zdecydował się już bardzo szybko. E, czy nie lepiej byłoby dla niego, powiedzmy, żeby jeszcze stoczył jedną, dwie walki, przygotował się do tej walki jeszcze lepiej, nabrał więcej doświadczenia?
To tak naprawdę nic nie da. Dzisiaj w, w tej kategorii wagowej tak naprawdę poza Tomkiem i poza Kliczką nie ma nikogo więcej, także teraz albo nigdy.
Mam przyjemność dzisiaj rozmawiać z Bogdanem Gajdą, naszym olimpijczykiem. Panie trenerze, jakie oczekiwania w stosunku do walki Adama, Tomka Adamka z Kliczką?
No, wszyscy mają jak największe, no ale tak patrząc realnie, to, to nie jest ciężka waga Tomek, to jest sztuczna, sztucznie napompowany. On siedemdziesiąt pięć kilo boksował. Wzrostu nie ma, nie ma zasięgu ramion. Kliczko ma specyficzny styl boksu. Co runda, z, każdy, no, z runda na rundę to będzie miał coraz mniejsze szanse Tomek. Będzie musiał mieć kondycję nieludzką. Ten zaje, zajedzie go kondycyjnie ten Kliczko. Mało boksuje, ale pressing, pressing, on go wykończy.
Jakie silne strony w tym momencie można tutaj wymienić u Tomka Adamka?
U Tomka no, technika rewelacyjna, ruchliwość, no ale to mówię na półciężką wagę, nie na ciężką wagę. No, on tutaj jak w pierwszych rundach nie da sobie rady, to później będzie coraz mniejsze szanse miał.
Na co musi Tomek przede wszystkim uważać ze strony Kliczki?
No na te dzidy prawe. No on lewym ustawia, ustawia go tym lewym i co jakiś czas mocna prawa leci między, w lukę jakąś. I tak jak wykańczał przeważnie wszystkich ludzi, prostym prawym, prostym. No.
Tak wyglądają pojedynki starej gwardii właśnie, tak się wychowywałem. I tak się zdobywa mistrzostwa, mistrzowskie medale.
Tutaj kiedyś łuki leciały, wiesz, to wszystko leciało. Nogi. Geniusz, pokaż, pokaż Marcinowi palce. Palce. Zobacz, od koszykówek. Jak nie ten go załapali i byłem uwalem.
Dlatego już nie gramy dzisiaj, co? Tego już się nie chce dzisiaj grać. Panie Adamie, jakie oczekiwania w, w sprawie walki Adama, Tomka Adamka z, z Kliczkiem?
No cóż, oczywiście serce mówi, żeby Adamek wygrał, tylko ja, rozum mówi co innego. Ja jak oglądając Adamka z McBride'em, to Adamek przez te dwanaście rund nie podłączył go ani razu tak, żeby tam coś był knockout czy coś, ja nie mówię o nokaucie, ale no, żeby go był do liczenia czy coś takiego. A jak wyszedł Wach, no to wiadomo, co zrobił z tym. I się boję, że może trochę siły takiej uderzeniowej Adamkowi braknąć, bo technicznie to mu nic nie brakuje, jest waleczny, jest odważny, wiadomo, jacy są górale, nie? A no chciałoby się, żeby Adamek, ale obawiam się, że może być ciężko. No z całym sercem jestem z nim i za nim, ale troszkę się obawiam, że może braknąć czegoś.
Na co musi przede wszystkim Tomek, Adama, Tomek Adamek uważać?
No akurat teraz na tej gali, na konferencji prasowej tam były pokazywane walki Adamka i były walki yy, Kliczki. No to Kliczko ma strasznie prawą rękę silną. Tu musi bardzo uważać, schodzić z tej z uderzenia prawej ręki, łapki wysoko, żeby ani, ani razu nie może sobie pozwolić na jakąś nieuwagę.
I ostatni nasz gość, mój mentor, człowiek, który sprawił, że jest głośno o naszej rodzinie, mój tata, Janusz Gortat. Tato, przede wszystkim jakie, jakie, jakie oczekiwania, jeżeli chodzi o walkę? Kto wygra?
Kto wygra? Lepszy. A, a, a żeby walka była ciekawa, no zobaczymy. Serce mówi za Tomkiem, ale z kolei warunki fizyczne i umiejętności Kliczki, no ciężko.
Jakie silne strony możemy wymienić tutaj u Tomka Adamka?
No ambicja przede wszystkim. Ambicja, ambicja, jeszcze raz ambicja. Ale tamten jest zawodnik, który stoi i czeka, no i to jest, no, oby było dla, Tom, dla Tomka. No i, i tak jak powiedziałem, serce mu, serce mu za Tomkiem, a jaki będzie wynik, to ciężko w tej chwili.
Mówi się, że Tomek do tej walki e, wystartował bardzo szybko. Wiele osób powiedziało, że wypadałoby, żeby jeszcze stoczył jedną, dwie walki, przygotował się lepiej, nabrał więcej doświadczenia. Jakie są e, twoje uwagi?
Yy, Ja, ja to dam troszkę inaczej, no bo Tomek już troszkę już jako zawodowiec boksuje, czyli tu rutyna już nie gra roli, bo Kliczko jest co prawda starszy. I, i myślę, że tylko mówię, spora różnica wagi jest, no sto kilo, sto dwadzieścia to jest różnica, no niestety, no i tak jak Tomek jeszcze junior ciężkie uderzenie miał, w ciężkie już jest to uderzenie nie takie mocne jak, jak przykładowo Kliczki, no.
Dla Gortat T V, Janusz Gortat senior, a ja również dziękuję, Marcin Gortat junior. Pozdrawiam.